Walka tych dwóch gladiatorów przeszła do historii i zaskoczyła samego cesarza. Tłumy w Koloseum, cesarz Tytus na tronie, a naprzeciw siebie dwaj gladiatorzy, Priscus i Verus. Byli równi, każdy ruch precyzyjny, każdy cios przemyślany. Koloseum tętniło od wiwatów, gdy oddawano cios za ciosem. Tylko pot i piach ich rozdzielał, ale żaden nie ustępował. Minęło kilka godzin, aż zdarzyło się coś niespotykanego. Obaj gladiatorzy, wyczerpani walką, opuścili broń i spojrzeli na siebie z szacunkiem. Walka zakończyła się remisem, który wprawił w osłupienie tłum i samego cesarza. Tytus, wzruszony, podjął zaskakującą decyzję. Uwolnił obu gladiatorów. Tego dnia Koloseum nie było świadkiem zwykłej walki, lecz triumfu honoru i jedności. Priscus i Verus stali się legendą, udowadniając, że nawet w brutalnym świecie można odnaleźć człowieczeństwo. Subskrybuj, by odkrywać więcej fascynujących historii.